Jesień w Jagniątkowie. Bo rzeczywiście spośród wszystkich pór roku najpiękniejsza w górach jest jesień. Tyle cudownych kolorów, zieleni, żółci, złota, czerwieni, brązu, jasnego nieba, gdy świeci słońce. Kiedy się w góry idzie jesienią, człowiek się wewnętrznie, duchowo jakby rozkwitał, bo piękno otaczające mówi, o, mówi mu o czymś bardzo ważnym. Mówi mu, że to Boże dzieło, piękno nas otaczające. Piękno jest po to, aby je podziwiać, aby się nim zachwycać. Piękno dawane jest również po to, abyśmy się w nim niejako zanurzali, aby dzięki temu zanurzeniu w pięknie umieć także samemu pięknie żyć. I taki, myślę, jest cel gór, piękna tego miejsca, gdzie nam żyć przypadło, gdzie się dobrze czujemy. Nie tylko mieszkańcy, ale także i ci, którzy tu chętnie czy przygodnie przebywają. Jak tu się raz jesienią jest, później stale się chce w to miejsce powracać. Piękno przyrody, piękno także ludzkich dzieł, pracy ludzkich rąk i ludzkiego serca. Takim pięknem czynu ludzkiego są kościółki w Jagniątkowie i w Michałowicach, które się niejako dobrze wplotły w to otaczające nas piękno i również przyciągają turystów i również sprawiają, że patrząc na te świątynie, czasem słuchając bicia ich zegarów na wieży, nasza myśl ulatuje ku temu, który to piękno stworzył. Zaczęliśmy wędrówkę po tym pięknym zakątku Karkonoszy od widoku na kościół w Jagniątkowie. Tym samym obrazem kończymy to nasze wędrowanie.
Przed kościółkiem w Jagniątkowie jest zegar. Na tym słonecznym. Na tym zegarze słonecznym na skale wypisane słowa: odmierzaj swój czas rytmem serca. Tego nas uczy piękno odmierzania życia rytmem serca. Odmierzać czas swój własny, sprawy swoje osobiste, sprawy błahe i wielkie. Sprawy także nawet naszej ojczyzny i Kościoła. Cudowna jest ta świątynia w Jagniątkowie, która także nas uczy swoim tytułem, imieniem, które nosi, tego, że mamy iść przez życie i zawsze czynić dobro i zawsze sercem się kierować. Świątynia jest bowiem pod wezwaniem miłosiernego Jezusa. Tak myślę, że piękno jest dawane człowiekowi właśnie po to, by, um, by mu łatwiej przychodziło sercem odmierzać swoje życie i kochać ludzi, i kochać wszystko, co go otacza.